Cześć! Dzisiaj chciałbym Ci pokazać, jak za pomocą prostych 5 pytań, których autorem jest Felix Koneczny, i to tutaj jemu oddaję piłkę, ocenić, czy mężczyzna będzie dobrym materiałem na męża, chłopaka i czy generalnie będzie dobrym partnerem. Więc jeśli chcesz rozpoznać, czy mężczyzna jest tym, z którym będziesz miała naprawdę bogate życie, nie mówię tutaj bogate pod względem materialnym, ale bogate ogólnie, dobre życie, to jako pierwszą rzecz, którą musisz wziąć pod uwagę, to jego stosunek do prawdy, do nauki szeroko pojętej. Czy jest kłamliwy, czy jest uczciwy, czy manipuluje, czy jest fałszywy, czy nosi maski, czy udaje, czy gra w jakiś sposób, czy jest szczery. I czy ta prawda odnosi się zarówno do siebie samego, czy jest w stanie mówić sobie prawdziwe rzeczy, czy jest w stanie mówić prawdę tobie, czy mówi prawdę innym ludziom, czy jego zawód jest związany z tym, że po prostu musi kłamać. Innymi słowy, żeby go dobrze poznać, musisz rozpoznać wzorce i jego stosunek do prawdy. Jak on się odnosi do prawdy, czy prawda jest dla niego ważna. Bo jeżeli nie będzie, to nadejdzie moment w twoim życiu, w którym w jakiś sposób to się przeciwko tobie obróci i wynikną z tego problemy. Drugi jego stosunek to stosunek do dobra, czyli etyka. Czyli liczy się dla niego dobro innego człowieka. Czy liczy się dla niego dobro twoje, czy jest dobry w stosunku do innych ludzi, czy naraża cię na zło i generalnie czy zależy mu na innych ludziach. Trzecia sfera to sfera dobrobytu, czyli wszelka działalność gospodarcza, ekonomia, czy ceni sobie przedsiębiorczość, czy jest raczej osobą, która zupełnie nie zwraca na to uwagę, czy zaniedbuje to, czy się rozwija, czy myśli o tworzeniu dóbr dla innych ludzi, czy myśli o tworzeniu lepszych warunków dla innych ludzi. Czyli wszelki dobrobyt, wszelka działalność przedsiębiorcza, która się z tym wiąże. Czwarta rzecz to jego stosunek do zdrowia, zarówno cielesnego i duchowego. Czy dba o zdrowie innych ludzi, czy się troszczy o nie, czy się zdrowo odżywia, czy zwraca uwagę na to, co je, czy na przykład szanuje zdrowie innych, czy na przykład pali papierosy w ich otoczeniu i nie zwraca uwagi na to, jak to oddziałuje na ich organizm. Czy temat zdrowia jest dla niego ważny, czy robi coś w kierunku tego, żeby dowiadywać się o zdrowiu. I ostatnia sfera jest to sfera piękna, czyli sztuka i wszelka działalność artystyczna. Czyli jak odnosi się do piękna, gdzie widzi piękno, czy dostrzega piękno. Bo piękno tak naprawdę możesz dostrzec we wszystkim. Możesz dostrzec go w słowach, w gestach, w sposobie zachowania, w charakterze, w elegancji, to jak się zachowuje, czy jest elegancki, Jak się wyraża, na co zwraca uwagę, czy ceni sobie jakąś działalność artystyczną, czy podziwia piękno, czy jest w stanie docenić czyjeś dzieła i dostrzec w nich piękno, czy po prostu taką zwyczajność. Czy widzi to, czego nie widzą inni. Więc ocena twojego partnera opiera się na 5 sferach ludzkiej egzystencji. Prawda, dobro, dobrobyt, zdrowie i piękno. I mam nadzieję, że znajdziesz mężczyznę, który będzie przejawiał każdą z tych sfer w sposobie pozytywnym i ty również. Właśnie tworzę poradnik pod tytułem Jak rozpoznać mężczyznę, z którym naprawdę będziesz szczęśliwa. To znaczy, jak znaleźć faceta, który jest zarówno dobrym człowiekiem, który ceni sobie różnego rodzaju wartości, jak to rozpoznać i jak również samemu rozwijać sobie te cechy, czyli stosunek do prawdy, dobra, dobrobytu, zdrowia, piękna. I jak dzięki temu, że ty jako kobieta jesteś w stanie się rozwijać pod względem duchowym, psychicznym, fizycznym i w każdym obszarze twojego życia, jesteś w stanie stworzyć udany związek z mężczyzną, który również ceni te obszary. Więc jeżeli jest coś, co być może od dawna cię nurtuje, coś, co chciałabyś wiedzieć na temat tego, jak poznać atrakcyjnego mężczyznę, gdzie go szukać, na co zwracać uwagę, czy są jakieś sygnały ostrzegawcze i jak samemu pracować nad tym, żeby stać się naprawdę wyjątkową, atrakcyjną, unikalną kobietą, to napisz mi w komentarzu, jaki temat cię interesuje. Pozdrawiam cię serdecznie, do usłyszenia.